Co my żeśmy to wystawili za 649 na początku, tak.
Na aukcję.
A ktoś złożył nam ofertę 630, to nawet nie widzieliśmy, jaka to cena jest, a ktoś jest tym zainteresowany rzeczywiście
Ale to jest ofertę.
No to sprzedawaj, no co będziesz
i tą ceną.
Tak, bo to może wygasnąć.
czekał? Sprzedawaj. Tak, sprzedawaj od razu, akceptuj i ten.
I... Tak.
Co zrobić? Accept offer?
No pewnie, bierz kasę i tyle tam.
Tak. No.
Za ile poszło, to poszło, no co.
No. Tak.
Offer accepted.
Idźcie, przynoście te komiksy, pakujcie i ten adres bierzcie i wysyłajcie, nie?
Ty wiesz, gdzie są te komiksy?
No, tam do garażu były wyniesione, no bo ich dużo było.
A do kontenera?
Tu porządek robiliśmy, tak, to w kontenerze powinny być, tak. No to zaraz je idę, je znajdę i przyniesiemy.
No to...
Tu powinny być w kontenerze, tam albo...
Tak.
Tu gdzieś położyłaś chyba te komiksy, nie?
Tak, one były gdzieś tutaj, tu je Józek chyba wynosił, ale tutaj są tylko te narzędzia.
Tu gdzieś na ziemi podłodze.
I ja pierdzielę, tutaj Rafał porządek trzyma w tym garażu, tak?
No tak, tak. On jest odpowiedzialny, to zaraz dostanie.
Ja. Niech on dzisiaj wróci. Ty, może oni gdzieś indziej je położyli. Zobacz tu w ogóle, może gdzieś są... No co, tutaj nie. Wiesz, może jeszcze tu je ktoś położył, ale weź...
Tu nie, tu są wszystkie rzeczy z biura, wiesz. Tu nie, nie widzę nigdzie. Niemożliwe, żeby to zginęło.
No tak, jeszcze tam zobaczę raz z tyłu, wiesz, bo aż mi się wierzyć nie chce. Tu są te lampy, tu jest to, tu, tutaj też nie.
Nie ma, nie ma.
Może do pralki ktoś włożył.
<laughs>
<laughs> No to się Michał ucieszy. <clears throat> No to już żeśmy zarobili 630 funtów.
Tak.
Gośka, ty kojarzysz, takie komiksy były wynoszone do... Jak żeśmy biuro sprzątali? Nie kojarzysz, nie. Jeszcze myślę, gdzie by ktoś mógł je wynieść.
Ja to w ogóle nie wiem, gdzie one były.
Nie ma tych komiksów.
To a gdzie je odłożyliście wtedy?
No, wiesz, no tu ktoś wynosił do kontenera, ale w żadnym nie ma.
Do kontenera tam były, one były... To było duże,
Tam...
No to nic dziwnego, tak jak
masywne pudło z kilkoma...
Może na górę ktoś wyniósł jeszcze.
zawsze, wszystko nóg dostaje, to jestem przyzwyczajony tak całe życie, cały czas tak jest.
No dobra, no ale to nie za 5 dych, nie? Tylko 6 stówek.
Ktoś pierwszy zobaczył tą wartość. Ciekawy, może ktoś wyrzucił.
Czy co, przez przypadek komiksy jak były w pudle takim masywnym, no to dwóch musiało ich mieć, bo to trochę waży, nie?
Wszyscy, wiesz, myśleli może, że to nie jest nam potrzebne, bo fajne komiksy i przeprosić gościa, oddać kasę i tyle, no co.
Tak, tak.
No to wracamy do roboty, nie? Zobacz tamte inne rzeczy, czy się sprzedały, czy nie.
Ale najpierw czy są?
<laughs> Albo sprawdź najpierw, czy są.
<laughs>
<laughs>